No.
Zaczynamy w klęku prostym, mniej więcej na szerokość bioder kolana. Stopy płasko. Pilnuję napięcia brzucha, czyli już tutaj mam zamknięte żebra, pępek do kręgosłupa przyklejony i z tym twoim, moim sztywnym tułowiem, już zamurowanym, schodzę, rozciągając mięśnie ud do tego poziomu, w którym dam radę wytrzymać z plecami prostymi. Z rozciągnięcia wstaję znowu do góry. Najważniejsze, żeby nie puścić tu napięcia brzucha, nie pozwolić zrobić czegoś takiego. O, wygięcia. Cały czas trzymam napięcie, rozciągam uda, wstaję z nich. Zakres może być mniejszy, tak żeby umieć z powrotem wstać z tego ruchu. No to już było za, za głęboko. Ale generalnie trzymam brzuch napięty. Rozciągam powoli i szybko w górę. Ok.